Akurat jak teraz patrzycie na niebo, to ja tutaj widziałem gdzieś gwiazdkę o akurat 40 minut po północy, 48 minut po północy, ale akurat zwlekałem i teraz jest 54 minuty po północy i jej nie widać przez chmury. Zresztą księżyca też nie widać, jak patrzę, bo go też chmury zakryły, więc no się spóźniłem też. Poza tym ulica, jak widać, taka sama jak po północy, czyli migają żółte światła i prawie, prawie nic nie jeździ, prawie nikt nie chodzi. O. Widzę, że tam ktoś trochę pościnał drzewa, ale nieważne. Dobra, trzymajcie się, do zobaczenia i cześć, narka. Albo w sumie jeszcze sobie popatrzmy. Okolica taka sama jak zawsze, więc trzymajcie się, do zobaczenia i cześć, nara.